Ale tutaj dobrze ustawiony Alex Martinez. Będzie okazja, Rybus. Czekamy na dokładne dośrodkowanie. Ładnie to zrobił Rybus. Pole karne i gol! 1-0 dla Polski. Ładna akcja. Uradowany strzelec Ludowik Obraniak. Jedno wejście, Andrzej, zostawiam ci tutaj do analizy, ale wymanewrowanie, świetne, dokładne dogranie.
Znakomite wcześniejsze zagranie Rafała Murawskiego, który dojrzał Rybusa, ale też to jego, to jest właśnie siła. To, co mówiliśmy, że w bardzo dobrej formie jest Maciej Rybus, potrafi ograć się w pojedynku biegowym przeciwnika. No i tutaj musi być właśnie Obraniak. On jest Robert Lewandowski w polu karnym zawsze, ale Obraniak jako ten zawodnik najbliżej grający Roberta musi zawsze w odpowiednim momencie też znaleźć się w polu karnym i wtedy będzie zdobywał gole.
Piąty
Który się pokazać, to prawda, no, widzimy już dlaczego nasi goście ostatnio mało bramek tracą, tak? Tutaj naprawdę, dopóki mają teraz siłę, to się dobrze i skutecznie bronią.
Lewandowski, ładne przyjęcie, ale bramka! No brawo, Robert!
Ale przy takich dośrodkowaniach już nie ma szans, żeby tutaj zawodnicy Andory się dobrze ustawili. Idealne dośrodkowanie.
Przełamał tę trzynastkę.
Tak, jeszcze w jaki sposób.
Bez komentarza, bo nie ma czego komentować. W zasadzie jest co, ale sam obraz jest wymowny.
Tak, ale tutaj też trzeba pochwalić Łukasza Piszczka. To było na centymetry dokładne podanie w pole karne. On wcześniej podniósł głowę, zobaczył, gdzie Robert chce tą piłkę dostać za obrońcę, nie na bliższy słupek.
A jak król strzelców turnieju w Barcelonie skomentuje wyczyn młodszego kolegi? I człowieka, którego miałeś okazję też prowadzić w Lechu.
Tak, to lepiej. Tak, miałem. Zawsze powtarzam, jest to wcale konieczne, żeby idealnie w okienko strzelić, czy z przewrotki, czy w podobny sposób, jakoś efektownie. Ważne, że efektywnie.
Kuba Błaszczykowski, pole karne i rzut karny. Szybko to się toczy.
Kiedy gramy, kiedy zaczynamy szybko grać, to się gubią zawodnicy Andory i to trzeba wykorzystać. Oni nie są przyzwyczajeni do tego, żeby szybko reagować, żeby szybko się organizować w polu karnym. Tutaj był popychany Kuba Błaszczykowski.
Faul Bernausa. No tak, odepchnięcie łokciem, prawda?
Już trochę, tak. Trochę już tracił wcześniej równowagę Kuba, ale też był w ostatniej
Trzecia żółta kartka dla Limy.
akcji faulowany.
Jeśli chodzi o gracza Andory. Pytanie kto? Chyba Kuba Błaszczykowski. 39. minuta spotkania. Ustawia się na linii bramkowej Antonio Gomez.
Kuba Błaszczykowski 3-0. W zasadzie to może Franciszek <laughs> zacząć zmieniać, co?
Tak, ja myślę, że w przerwie tutaj nastąpią pierwsze zmiany. Pewne wykonanie rzutu karnego. Jeszcze spojrzał przed ostatecznym uderzeniem piłki Błaszczykowski.
O co nam chodziło w tym sprawdzaniu? O to, żeby dopisywały nam humory, które zaczęliśmy mieć, kiedy ta reprezentacja nabrała kształtu i pokazała to w spotkaniu ze Słowakami, prawda? Chodzi też o to, żeby dzisiaj specjalnie się nie zmęczyć i skończyć mecz, jeśli chodzi o tą wyjściową jedenastkę bez kontuzji, co warto. Ale jeszcze jest trochę czasu, myślę, że komuś da jeszcze szansę Franciszek Smuda. Sobiech, ładne przyjęcie, ale za długo czekał, ale mamy rzut karny. Powiedziałem, za długo czekał. Pytanie, Kuba Błaszczykowski jeszcze raz?
Dobrze w polu karnym przyjął piłkę Artur Sobiech. Zastawił ciałem i później już
Powiedziałem, za długo czekał z oddaniem strzału, a tutaj faul był.
nie trafił. Kapitan Lima w piłkę i tutaj nie może mieć pretensji, bo to jest ewidentny rzut karny.
No ale mamy zmianę, jeśli chodzi o strzelca, bo Wasilewski podszedł do piłki. Na nic zdadzą się te rozmowy i protesty, decyzja jest nieodwołalna. Jak sobie obejrzy Lima powtórkę w telewizji, myślę, że będzie się dziwił, że protestował.
Przy jakimś dużym zmęczeniu czasami niedobrze widać. <laughs> Się wydaje, że trafił w piłkę, a jednak to tylko mu się wydawało.
Do końca, do końca gramy. Franciszek Smuda przekazuje uwagi Błaszczykowskiemu. Publiczność skupiona na tym, co na boisku. My też. Wasilewski ustawił piłkę. Na raty, ale ładnie! To drugi gol Wasilewskiego w 48. występie. 77. minuta. Wasilewski 4-0.
Jeśli chodzi o wykonywanie rzutów karnych, to my jesteśmy dużo lepszą drużyną od Greków.
<laughs> Dwa niego wykorzystano.
I tak, więc tutaj, jeżeli będą rzuty karne, to jesteśmy w stanie to wykorzystać.
No to